Dzisiaj chciałbym się jeszcze bardziej skupić na rozwoju mojej czarodziejki i zrobić kilka zadań. W tym celu udajmy się do Jarla i poinformujmy go o pokonaniu smoka.
So it's true. The Greybeards really were summoning you.
Moim aktualnym celem jest udanie się na Wysoki Hrothgar, aby odblokować wszystkie trzy słowa nieugiętej siły, co bardzo ułatwi mi obecną rozgrywkę. Po drodze znajdzie się kilku przeciwników. Choć panująca tu pogoda udowadnia nam tylko, jak bardzo wspinaczki górskie mogą być niebezpieczne. Mimo to wciąż jest tu ładnie. Znajdziemy również lokalnych mieszkańców tych terenów. Szczęśliwie, jako mag, mogę bardzo łatwo go osłabić. A więc tutaj kończy się moja długa pielgrzymka. Przy okazji wykonajmy zadanie dla Klimka, zawsze to 500 septimów i ruszamy wątkiem siwobrodych.
Oh, a dragonborn appears.
Spotkanie i cała otoczka z siwobrodymi jest świetnie zrobiona i można odczuć tu naprawdę dobry klimat. Drugie słowo nauczone, a więc pora na testy. Jak możecie zauważyć, mam też niestandardowe animacje do krzyków. Polecam, jeszcze bardziej idzie się wczuć w grę. Pora na mój ulubiony krzyk, dzięki któremu będę mógł podróżować znacznie szybciej i uciekać w niebezpiecznych momentach, a skoro gramy szklanką, pewnie nieraz mi to uratuje skórę.
Retrieve the horn of Jurgen Windcaller, our founder, from his tomb in the ancient fane of Ustengrav.
Kontynuujmy dalej ich wątek, więc w tym celu udajemy się do grobowca, by odnaleźć róg. Tutaj znajdziemy książkę na retorykę. Jeśli kogoś to interesuje, miejsce jest zaraz obok jaskini Dimhollow. Kolejny kurhan, który jest bardziej aspektem wizualnym. Z daleka widać nawet niebieski pałac. Lubię się tak czasami nacieszyć widokami w grze. A wy macie może podobnie? Gdy dotrzemy już do samego grobowca, w środku czeka na nas kilku przeciwników. Jednak jest to lokacja z wątku głównego, dlatego nie spotkamy tu żadnego wysokopoziomowego przeciwnika. Dodatkowo sami nie posiadamy zbyt wysokiego levelu. Z doświadczenia zauważyłem, że duży przeskok między przeciwnikami zaczyna się od 20 poziomu, a do niego jeszcze trochę. Używanie magii piorunów jest naprawdę świetne i dobrze się bawię używając ich. Nie mogę się doczekać, aż odblokuję resztę zaklęć, dzięki którym będę jeszcze potężniejszy. A sam krzyk oszałamia naszych wrogów, dzięki czemu zyskujemy kilka dodatkowych sekund. W tym miejscu znajdziemy również eteryczność, która sprawia, że stajemy się nieśmiertelni. Teraz pamiętajmy tylko, by wykonać bardzo szybki bieg. Zostają nam jeszcze proste pułapki i kilka pająków, które nie powinny stanowić żadnego problemu. Teraz przedzieramy się przez pajęczyny i otwieramy przejście. Przyznam, że zawsze uwielbiam, gdy te filary wyłaniają się z wody. Po prostu muszę tutaj się zatrzymać, choćby na chwilę. Rogu nie ma, ale nie jest to problem. Kierunek, rzeczna puszcza. Pierwsi kultyści nawet się pokazali. No okej. Szybkie ogłuszenie, a cała reszta jest tylko formalnością. Nawet strażnicy mi pomagają. Tylko gorzej, jak Serana sobie kogoś wskrzesi.
Udajemy się teraz do Delphi, której nie cierpię z całego serca. Mówimy jej, że chcemy pokój na poddaszu, Serana atencjuszka musi dać kilka słów i zabieramy naszą należność, jaką jest róg. I aktualnie zostawiamy główny wątek w spokoju. Kiedyś do niego wrócimy. Czas wrócić na Wysoki Hrothgar. Udajemy się do Siwobrodych i mówimy o wykonaniu zadania, dzięki czemu otrzymałem ostatnie słowo nieugiętej siły. Teraz jeszcze tylko inicjacja. Mogliby trochę ją skrócić, bo dość długo trwa. Nawet moja postać zaczyna się już nudzić. Noce w Skyrim? Szczerze, to mógłbym grać cały czas w nocy. Niestety nic nie byłoby widać, prócz pięknego nieba. Pora przetestować nasz nowy krzyk. Serana zgłosiła się niedobrowolnie, jako tester. Działa? Działa. Aktualnie udajemy się ponownie do jaskini Dim Hollow i po prawo od niej mamy kolejny wyśmienity krzyk. Eliminujemy bandytów. Pamiętajcie, by nie pozwolić sobie, by jakiś bandyta wam groził. Rozprawiamy się z nią, to będzie szybka walka. Udajemy się do krypty, gdzie na samym początku zostaniemy przywitani przez zbójów. Eliminacja ich, jak to eliminacja, prosta rzecz. Wiecie co, ja to już tą lokację na pamięć znam, ale wciąż gra się świetnie. Przyznać się, kto również ma tysiące godzin w Skyrim. Wiecie, jak to potem będzie, skończy się gierkę, wgram nowe mody i można powtórzyć zabawę od nowa. Pewnie nie jestem jedyny, który tak robi. Moim kolejnym celem jest pozbycie się bladej damy. Dokładnie to mamy ją wygnać, ale kto by się czepiał o takie szczegóły. Tak jak widzicie, ona nic mi nie robi. Aktualnie odporności na magię oddają. Z czasem staniemy się kompletnie niewrażliwi na magię, ale do tego jeszcze dojdziemy. Tutaj jest krzyk, który zamraża, czyli najpotężniejszy krzyk w całej grze. Mrozicie osobę, to działa trochę jak bryła lodu w Gothicu, czyli perfekcyjny balans. I gdy wyszedłem sobie, by zwiedzać dalej, zostałem zaatakowany przez jaszczurkę i gobliny, które jednym uderzaniem zabierają mi 90% życia, dość sporo. Ale dało mi to do myślenia, że albo inwestować w obronę, albo bić większe obrażenia. A jak dobrze wiemy, najlepszą obroną jest atak. Dlatego udałem się do Farangara i kupiłem od niego 3 największe klejnoty dusz, by wzmocnić swoją postać. Co więcej, udałem się do inkantacji, zaczarowałem diadem, pierścień i amulet na zmniejszone koszty użycia magii zniszczenia. Wiem, że można byłoby wylewelować tę umiejętność na 100% w łatwy sposób, ale zagrajmy naturalnie, by jakiś postęp był z odcinka na odcinek. Chyba mam za mało bonusów, dlatego udajmy się do Gwiazdy Zarannej, a od niej najbliżej do opuszczonej, a może bardziej przejętej latarni morskiej. Piękna podróż, ale nie ma was co zanudzać. Wchodzimy do latarni, otwieramy drzwi i teraz czeka nas ogromnie długie zmaganie, do którego trzeba podejść z pokorą i na spokojnie. Mamy tutaj pełno churusów, czy jakim tam, no wiecie, te wielkie robaki. Sama walka z nimi jest dość długa, bo wydawałem na nią całą moją manę, a potem trzeba było czekać, aż się zregeneruje. Ale szczęśliwie znalazłem kostur, dlatego mogłem przyspieszyć ten etap.
I kiedy kończyła się moja mana, używałem kosturu, a gdy się odnowiła, przechodziłem z powrotem na moje czary i tak do oczyszczenia lokacji. Musicie mi uwierzyć, że nie jest to krótka lokacja. Trochę przeciwników stanie mi na drodze. Potem mamy dużego przeciwnika, dlatego używamy runy, następnie musimy go odrzucić, a potem, no to już musicie doprowadzić sprawę do samego końca. Ponieważ przeciwnik ten jest znacznie od nas szybszy i wystarczy mu jeden strzał, a my już leżymy. Ale udało się i teraz zostaje tylko powrót i kilku mniej znaczących rywali. Na szczycie latarni odkładacie szczątki poległego, którego znajdziecie w ciele pokonanego wielkiego Horusa i otrzymujemy permanentny bonus do czarów leczniczych plus 10%. Brzmi nieźle, nie? Pora jeszcze bardziej ulepszyć moją postać, w tym celu kontynuujemy wątek wampirów. Początkowo musimy odnaleźć kapłana ćmy. Podstawowo smoczy most, rozbita karawana i jaskinia, w której to eliminujemy każdego wampira i ich sługi, którzy śmią stanąć mi na drodze. Bardzo błaha sprawa. Idzie sobie z tym poradzić naprawdę szybko. Potem wykonujemy terapię szokową dla kapłana, dzięki czemu wróci do zdrowia i można z nim normalnie pogadać. Wracamy do obrońców świtu i pora, by przeczytał nam pierwszy prastary zwój. Szczerze, to ja nic w tym zwoju nie widzę. Co niby on tam widzi? No ja nie wiem. Długi dialog, plus znam go na pamięć, więc pokręćmy kółka. Ale te włosy to jej latają.
We need to find my mother, Valerica.
Tutaj jest ładnie wyglądający miecz, wezmę go, fajnie się prezentuje na plecach. Uwielbiam ten widok, gdy opuszczam fort. Zawsze muszę się tu zatrzymać na kilka sekund i podziwiać widoki. Z domu byś człowieku wyszedł, ale po co, kiedy mam giereczki? <laughs> Żarty żartami, ale mamy jeszcze zadanie do zrobienia. Kierunek Zamek Wampirów i ponownie czeka mnie długa podróż przez miejsce pełne wampirów oraz innych stworów. Plus jest taki, że podszkolę się w magii. Myślę, że jest to dobry moment, bym powiedział wam, że nie przepadam za systemem levelowania w Skyrim. Jakoś mi to nie podchodzi. W mojej opinii na przykład takie Dark Soulsy mają najlepiej wykonany ten system. A wy co o tym uważacie? Dajcie znać w komentarzu. Wielka i trudna zagadka powiązana z zegarem nocnym. Dobra, dalej. Pora po raz kolejny przebijać się przez masę stworów. Jest to jednak jeden z dłuższych momentów w tym zamku. Jednak pioruny nie są tak skuteczne jak inne czary. Na przykład taki ogień, dodatkowo obrażenia przeciw wampirom, plus obrażenia od spalania i wiadomo, obrażenia czasowe. Lód by spowalniał moich wrogów, a pioruny co? Kradną manę. Tylko szkoda, że tak mało przeciwników magów tutaj jest. Jednak wiecie, uwielbiam wczuwać się w swoją postać i gdy stwierdziłem, że chcę być magiem piorunów, to zostanę magiem piorunów. Imersja na pierwszym miejscu. Dlatego też korzystam z mojej obecnej zbroi ze względu na wygląd niż na same statystyki. A wy jak preferujecie grać? Jakieś odgrywanie roli, czy wszystko co najlepsze i byle staty się zgadzały?
Weźmy stąd kilka klejnotów dusz i wraz z Seraną otwórzmy portal do krainy idealnych mistrzów. A gdy już to zrobicie, czas na klimatyczną lokację.
You think a vampire would be right at home?
Wygląda nieźle, nie? Czas zrobić te miejsce na 100%. Mała rada, jak otwierać kraty, jeśli ktoś nie wie. Z prawie każdego przeciwnika możecie zdobyć klejnoty dusz, dlatego zbieramy wszystko jak leci. Z takich szczelin również kilka się znajdzie. Również kolejne grupki przeciwników, którzy nie stanowią wyzwania, ale co ważniejsze, wypadają z nich klejnoty, a im więcej, tym lepiej. Pamiętajmy tylko, by zabrać swoją duszę z powrotem. Szkoda grać na pomniejszonych statystykach. Mamy również czary z potężnymi przyzwańcami oraz samych wielkich strażników. Robota z nimi jest trywialna i nawet największe klejnoty dają. A gdy będziecie u tego strażnika, to niedaleko od niego jest Atlana z najlepszym przyzwańcem w tej lokacji oczywiście. Ten szkielet ma dobre staty, plus świetnie sprawdzi się w roli tanka lub kto jak woli czołgu, choć angielska nazwa brzmi znacznie lepiej. Dla zachowania większej imersji i wczucia się jeszcze bardziej w moją postać, uratujmy Arwaka i wykonajmy te proste zadanie, dzięki czemu możemy go teraz przywoływać. Potem zostaje nam już tylko ostatni strażnik, szybkie pioruny i idziemy dalej, do tajemnego grobowca, w którym możecie przyzwać bossa. Nie jest on jakiś specjalny, ale warto go zrobić. Dostaniecie z niego 3 największe kawałki klejnotów, plus serce Dedry. Swoją drogą pełno tu serc Dedr. Jeśli wam się uda odnaleźć wszystkie strony, oddajcie je Jubowi i w zamian otrzymacie całkiem spoko medalion, ale na moją postać jest bezużyteczny.
I can't believe it.
Valerika się popsuła i nie ma głównego ubrania, ciekawe. Czeka nas walka ze smokiem, ale wpierw pozbądźmy się pobliskich katakanów, które mają 30 level, przez co mają mnie na jedno trafienie. Pomijając fakt, że są szybsze ode mnie i stają się niewidzialne. Nie wspominając o tym, że jest ich aż 4, ale gdy już sobie z nimi poradziłem, teraz to droga prosta, sam smok nie jest wyzwaniem i mało obrażenia mi zadaje. Zapytacie dlaczego? Pewnie dlatego, że mam ogromne odporności na magię. Breton OP, moja ulubiona klasa swoją drogą. Ale gdy już zdobędę pełną odporność na magię, to smoki kompletnie nie będą mnie ruszać. Po pokonaniu smoka bierzemy zwój i udajemy się na pogawędkę ze smokiem, który prosi nas o przyzwanie go. Potem nauczy nas kolejnego świetnego krzyku nekromancji, ale wpierw muszę zdobyć smoczą duszę, albo nawet i kilka. Tak jak widzicie, kraina dusz została zrobiona w 100%, dlatego wracamy do Skyrim i zobaczcie, ile mam teraz klejnotów dusz. Teraz trzeba tylko je napełnić. Kolejny krok to ulepszenie mojej obecnej biżuterii. Zamiast redukcji 8% razy 3, czyli 24%, mamy 2 razy 13% i 2 razy 14%, co daje nam w sumie 26, 30, 40, 56% redukcji. Całkiem nieźle. Udajemy się jeszcze do wichrowego tronu. Patrzcie, mana mi praktycznie nie spada. Ta sprzedawczyni w modzie sprzedaje żółte pioruny, więc czas choć trochę ulepszyć moje czary. Z czasem będzie miała jeszcze lepsze i ciekawsze czary. Zresztą niedługo się sami przekonacie.
Piękny deszcz, tylko co dalej?